My żyjemy w świecie, w którym ja jest najważniejsze. Nie powiem, że nie jest ważne, bo od mojego ja się wszystko zaczyna. Ale są ludzie, którzy potem się koncentrują tylko i wyłącznie na swoim ja, na swoim ego, na swojej karierze. Zapominają o tym, że życie składa się z kilku innych elementów i żeby osiągnąć szczęście i zadowolenie, trzeba pamiętać o tych pozostałych dwóch. Te pozostałe dwa elementy to przede wszystkim hobby. Nie można się zamknąć tylko i wyłącznie w swojej pracy, w swojej karierze, w swojej nauce, w swoim doskonaleniu. Trzeba mieć jeszcze coś, co jest w ogóle z tym prawie niezwiązane, a przynosi niesamowicie dużo satysfakcji. Robimy to nie dlatego, że musimy, robimy to dlatego, że to lubimy. I potem jest trzeci element, który bardzo często jest pomijany. To są osoby niezwiązane z nami genetycznie. My wiemy, co to jest altruizm krewniaczy, wiemy, co to są nasze dzieci, nasi rodzice, nasi krewni, no bo to są nasze geny. Ale my zupełnie często zapominamy, że są inni ludzie, którym się trochę mniej udało od nas i jeżeli ktoś im nie pomoże, to ich los będzie bardzo trudny. Chciałbym równocześnie tutaj powiedzieć, że pomaganie innym przynosi niesamowicie dużo satysfakcji, ale nie tylko. Przynosi bardzo dużo zdrowia i ja zawsze powtarzam Jana Nowaka-Jeziorańskiego zdanie: najlepiej pomagamy sobie, pomagając innym.